Ja bym zaczął od kompletnego początku, bo ja grałem w demo Indyki. Grałem w demo Indyki, nie wiedziałem kompletnie nic o tej grze. Zagrałem w demo dosłownie, bo ja dostałem dosłownie od Adamowsa info: ej, wyszło demo takiej fajnej gry od eleven bitów, weź zagraj. I zagrałem. I mówię, ej, to demo ma zajebisty klimat. Ta gra jest zajebista, ta gra będzie kurwa o zakonnicy, która e, kwestionuje swoją wiarę. To jest w ogóle pojebane, że zakonnica to robi. Jeszcze będzie rozmawiała kurwa z diabłem. Zajebista sprawa. To jest pewien moment w grze, jak coś to nie jest spoiler kurwa kompletnie. Yy, w samym demo jest yy, moment i w samej grze jest moment, w którym yy, tytułowa Indika, zakonnica, rozmawia z diabłem. Ona ma dostarczyć list i ona go nie może otworzyć, bo to grzech. I możliwe, że będę farmazonił trochę. I ten diabeł jej mówi, ale czy to jest taki sam grzech jak zabójstwo? Czy jest gorszym grzechem niż zabójstwo? Indyka mówi, no jest gorszym grzechem niż zabójstwo. I ten diabeł mówi, yy, i ten diabeł mówi, ale jak bardzo gorszym? Ile listów czyichś musisz przeczytać, żeby być na poziomie mordercy? No, że czy yy, listonosz, który przeczytał tysiąc listów, jest gorszy od mordercy i powinien być w bardziej piekle niż sam morderca? No zajebiste. No w chuj mi siadła ta gra, a chciałbym podkreślić, że jestem kurwa graczem pierdolonego Apexa. Czaisz, ja jestem graczem, graczem pierdolonego Apexa. Uwielbiam grać kurwa w Apex Legendy. Ja mam attention span dosłownie TikTok Braina, kurwa. Dosłownie kurwa jestem definicją TikTok Braina, a mnie wciągnęła gra fabularna. Wciągnęła mnie gra fabularna, w której za dużo się nie działo i yy, wpływało to tak, że to ty sobie zadajesz pytania. Zajebista sprawa. Zajebista sprawa. Yy, ale problem jest taki, że ta gra jest pierdolonym edgingiem gamingowym. To jest dosłownie kurwa gamingowy edging. Ta gra wali ci konia po prostu po to, żeby w pewnym momencie wstać i pójść zrobić sobie jedzenie. Nie dokończyć, kurwa. Dosłownie ta gra sama sobie ruin- rujnuje imersję, ta gra sama sobie rujnuje historię. Kurwa, totalnie jest to spierdolone. Podzieliłem to sobie na segmenty. Zacznijmy od y, sprawy najprostszej do ocenienia, jest nią grafika. Grafika jest kurwa świetna. W grafice nie mam do czego się przypierdolić. Grafika jest ładna. Grafika w Indyce jest po prostu kurwa ładna. Wygląda estetycznie. Oddaje klimat gry. Jakby fajnie, bo czujesz kurwa tą biedę, jak na to patrzysz. Czujesz biedę, czujesz smutek, czujesz rozgoryczenie, kurwa. Yy, jest po prostu kurwa szara, bura, ponura. No taka jak ma być. Dosłownie taka jak ma być. Tylko że ma pewien kurwa minus. No, więc do grafiki nie ma o co się przypierdolić. Poza jedną kurwa fundamentalną rzeczą.
Jest, są w nią elementy dwa D. Tak! Ta gra ma kurwa elementy dwa D! Dosłownie, ta gra ma elementy dwa D i w sposób tych elementów dwa D pokazuje ci wspomnienia Indiki. Tylko że jest to na tyle głupie, że Indika spotyka po drodze Ilię, Ilia ją mówi: ej, w sumie to czemu wstąpiłaś do zakonu? Nie marzyłaś nigdy o tym, żeby mieć kurwa męża, dzieci? Indika mówi tak: nie, był moment w życiu, że uświadomiłam sobie, że to nie dla mnie. I nagle kurwa wchodzi element dwa D, ścigasz się na rowerach kurwa ze starym. W gierce dwa D, wyglądające jak pierdolone Stardew Valley, a w tle leci kurwa muzyka jak z Mario sześćdziesiąt cztery. Dosłownie jakby w tle leci takie, wiesz, ty, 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 ty. No kurwa! Dosłownie klimat, patrz, gra wzięła, wali ci kurwa konia tym klimatem, masz takie poważna rzecz, poważna rzecz, poważne rzeczy. Zaraz Indyka zdradzi kurwa sekret, zdradzi sekret, dlaczego jest w zakonie, co ją podkusiło. Mimo tego, że w tym zakonie każdy ją kurwa jebie. I chuj. <laughs> I dosłownie gra kurwa tak, tak ci robi, po czym... Ej, wiesz co stary, ja wrócę za kurwa trzydzieści minut. Dosłownie tak to wygląda. Eleven Q Studio, właśnie najgorsze jest to, że Eleven Bici robili fajne rzeczy. To jest spierdolone, te elementy dwa D są spierdolone. Są spier- znaczy, są spierdolone pod tym względem, że nie powinno ich kurwa być w środku po prostu. Tych elementów dwa D nie powinno po prostu kurwa w środku być. Ale są zrobione ładnie. Jak już mam oceniać je pod względem graficznym, są po prostu kurwa ładne. Zostawiasz ślady w śniegu, fajnie jest. Twoja postać jak przechodzi obok drzewa, to jej głowa nie przenika przez gałąź, tylko robi... Jakby kurwa dobrze wygląda ta gra. Ta gra wygląda po prostu kurwa dobrze. Każdy ci kurwa mówił, byś w to nie grał, ale ja chciałem po swojemu. Ale ja chciałem po swojemu. Ja chciałem w to, chciałem w to zagrać. Chciałem w to zagrać, żeby się przekonać. Żeby mieć swoje stwierdzenia, swoje, swoje wnioski i w ogóle. Swoją drogą, do tej pory nie oglądałem filmu, filmu Kiszaka na ten temat. Ale nie robię z siebie zbawcy. Tylko próbuję was przekonać, żebyście tego nie kupowali, kurwa. Don't make my mistake. Uczcie się na błędach najlepiej cudzych. Ja dosłownie mam takie podejście do życia, stary. Jakby ty mi możesz mówić, że tam jest pierdolony lew, ja jestem przekonany, że go nie ma, więc ja tam pójdę, żeby zrobić po swojemu i po swojemu zostać rozszarpanym przez lwa, czaisz? Fabuła, fabuła. Fabuła też jest kurwa dobra. Do fabuły mam kurwa parę problemów. Yy, fabuła jest dobra. Fabuła jest kurwa prosta, krótka, przewidywalna. Ma potencjał. Ma potencjał. Może nie określiłbym jej stricte zero-jedynkowo jako dobrą, ale określiłbym ją jako posiadającą w chuj duży potencjał. Gra ma bardzo duży potencjał, ale zabrakło, zabrakło jej jednego ważnego kurwa czynnika, czyli jest to to, że cię kurwa nie może wciągnąć. Czyli kurwa to, że cię nie może wciągnąć, stary.
Rozumiesz, bo co gra cię zaczyna wciągać, to ci wypierdala albo chujową muzykę, do tego też przejdziemy, do tego też przejdziemy, bo albo ci wypierdala chujową muzykę, albo ci wypierdala chujowy element dwa D, albo yy, wypierdala ci... Co ci wypierdala? Albo wypierdala ci element dwa D z chujową muzyką, albo pierdolone punkty! Ważna rzecz, tam są jakieś świecące, żółte, arcade'owe punkty, które, co ciekawe, nic nie dają. Po prostu nic nie dają, kurwa. Mogliby je wyjebać stamtąd kompletnie. I nie, nie wytłumaczysz mi tego żadną fabułą, ani niczym. Nie, nie wytłumaczysz mi tego żadną fabułą, ani niczym. Ale te punkty są dosłownie, kurwa, po fiuta. Po nic tam są te punkty. Po nic tam są punkty, kurwa. Ale patrzcie, jakby zapomnijcie, że taka gra jak INDIKA istnieje, okej? Ja wam opowiadam. Wyobraźcie sobie, siedzisz, kurwa, z kumplem na ławce, popijasz piwo. Ja wam teraz opowiadam. Ej, stary, ma wyjść zajebista gra. Ma wyjść zajebista gra. Yy, wiesz, taka podróż, jednocześnie podróż fizyczna i podróż yy, duchowa o zakonnicy, którą jebią wszyscy w tej wiosce zakonni- zakonnic. Dosłownie wszyscy ją jebią, ona czuje się źle, ale dalej wierzy w Boga, ale im dłużej idziesz w grę, im dalej idziesz w grę, stary, to ona coraz bardziej kwestionuje wiarę w Boga. Coraz częściej rozmawia z diabłem. I powoli się przekonuje do tego, powoli się przekonuje do tego, że w sumie Bóg to jest chuj. Czaisz, zakonnica się przekonuje do tego, że Bóg to jest chuj. Brzmi fajnie, nie? No, <laughs> no to tak, taka mogła być INDIKA. Taka mogła być INDIKA, kurwa. E, więc jeżeli chodzi o taki, kurwa, zamysł, pomysł, no przezajebista gra. Przezajebista gra, ale została spierdolona przez między innymi te wstawki dwa D, kurwa, wyścigów ze starym na rowerze. Jakby co, to nie jest żart, to dosłownie jest fragment gry, to jest dwa D wyścig ze starym na rowerze. To jest fragment, kurwa, gry. Jakby dosłownie zamiast, bo te wstawki dwa D pokazują, yy, pokazują wspomnienia Indiki. Pokazują wspomnienia Indiki, jakby dlaczego jest taka, jaka jest. Wiecie, jak to by siadło dużo lepiej? Dużo lepiej by to siadło, jakby INDIKA rozmawiała po prostu z Ilią. Bo w pewnym momencie tam masz Ilię, towarzysza, nie? W pewnym momencie tam masz Ilię, tam masz towarzysza. Ona by mogła rozmawiać. Dosłownie dużo bardziej w klimat by wciągało to, jak zamiast y, chociażby tego, tych wyścigów na rowerze, gdzie ona poznała tam Marco, nie wiem jak on się nazywał, zamiast być kurwa dwa D cutscenki, zamiast być dwa D cutscenki i dwa D wyścigów ze starym na rowerze, gdzie się ścigasz, przychodzi y, Rom i dosłownie jest Romem, tak jest określany. Przychodzi Rom i ci kradnie rower i wtedy INDIKA się w nim zakochuje. To wszystko jest pokazane w dwa D.
Zamiast tego mogła Indika siedzieć i rozmawiać po prostu, kurwa, z Ilią. I mu powiedzieć, ej, jeździłam ze starym i był taki chłop, bla, bla, bla. Dużo bardziej by mnie to wciągnęło. W chuj bardziej by mnie to wciągnęło. Dosłownie, kurwa, dużo bardziej. Dosłownie mogliby wyjebać to gówno w pizdu. No, no i kurwa najważniejsze, coś, na czym się najbardziej zawiodłem, czyli jest to pierdolony klimat tej gry. Jest to klimat tej gry, bo tu się kurwa dzieją prawdziwe jajca, jeśli o to chodzi. Tu się dzieją prawdziwe jajca. Bo klimat gra potrafi wciągnąć. Tutaj nie zaprzeczę, absolutnie nie zaprzeczę. Gra potrafi wciągnąć. Gra kurwa wciąga jak statystyczny bywalec kurwa Energy dwa tysiące co weekend, stary. Znaczy kurwa dla osoby, która ma wyjebane w takie rzeczy jak wiara czy coś, nieistotne, to fabuła gierki jest ciekawa w chuj. Nie wiem, jakbym miał jedynkę na papierze napisaną, co? Jedynkę na papierze napisaną fabułę yy, i miałbym kupić, to bym kurwa zrobił, to bym to kurwa zrobił. Ale jak zobaczyłem ciebie, że ta gra po pierwsze ma chujowy gameplay, chujowe mechaniki, chujowe części dwa D, współczuję kurwa osobom, które dały tej grze więcej niż cztery na dziesięć, bo na więcej nie zasługuje. Więc Indika wciąga, Indika wciąga w kurwę. Indika wciąga w kurwę, klimat trzyma, człowiek słucha tych pierdolonych rozmów Indiki z Ilią, czy tam kurwa tym so-called diabłem i samemu zaczynasz sobie zadawać pytania. I zaczynasz yy, i zaczynasz się zastanawiać. Hmm, ej stary, też moje wyżej, daj mi sekundę. I zaczynasz się zastanawiać, ej stary, co jeżeli Bóg to faktycznie chuj? Bo na przykład Ilia ma gnijącą rękę yy, i, i mówi, że nie, on jej nie amputuje, bo Bóg chciał, żeby ona zgniła i Bóg chce, żeby Ilia miał zgniłą rękę. I Indika mu mówi, jesteś popierdolony. Upierdolę ci tą rękę w pizdu, stary, bo zdechniesz. I wtedy jakby to kompletnie się obróciło, czaisz? Człowiek niewierny, teoretycznie niewierny, bo uciekł z więzienia, bla bla bla, nakłania zakonnicę, żeby wierzyła w moc boską, a zakonnica mówi byłemu więźniowi, żeby pierdolił tego Boga. No zajebiste. Zajebiste by to było. No, więc Indika super wciąga takimi rzeczami. Dosłownie człowiek się zaczyna zastanawiać, rozkminiać, kurwa, co jest po śmierci, ja pierdolę, jak działa moc boska. I nagle przychodzi, kurwa, gra, przychodzi gra, przychodzą eleven bitsi i robią... I cię walą, kurwa, w ryj. Mówią, stary, kurwa, ty się nie zapomniałeś trochę? Ty się, kurwa, nie zapomniałeś troszeczkę? Masz tu, kurwa, ten. Masz tu, dwa D. Poskacz se, kurwa, po żabach. To też nie jest zmyślone, to też jest element, kurwa, gry. Poskacz se, kurwa, po żabach. Dosłownie, kurwa. Albo wpierdala się muzyka jak z jakiegoś Cyberpunka albo Mario. Nie są to przypadkowe, kurwa, rzeczy. W sensie przypadkowe porównania. Dosłownie w jednym momencie jest muzyka rodem wyjęta z Cyberpunka.
A w innych momentach jest wyjęta, kurwa, muzyka jak z jakiegoś Mario sześćdziesiąt cztery. Zajebista gra, wszystko ma. Właśnie to jest chujowe. Najważniejsza rzecz, jaką mi dziadek, kurwa, powtarzał kiedyś i to są mądre słowa. Jak coś ma być do wszystkiego, to jest kurwa do niczego. I to jest ta gra. To jest ta gra. Bo dosłownie ta gra po to buduje napięcie, po to buduje napięcie, żeby je spierdolić. To jest, jeszcze raz powtórzę to zdanie, ale to jest dosłownie gamingowy edging. Pokazać wam kurwa zakończenie tej gry? Ale pokażę wam, jak wygląda zakończenie tej gry, bo to jest kurwa przezabawne. To jest przezabawne, kurwa. Bo tutaj jest kudec. Kudec to jest artefakt, który Ilia myślał, że odrośnie mu rękę, a Indika miała nadzieję, że przywróci jej to wiarę w Boga. Patrz, Indika widzi siebie, Indika widzi siebie jako diabła. Czaisz, bo ona jest taką grzesznicą, że ona widzi siebie jako pierdolonego diabła. Kurwa, punkciory. No nie, kurwa! To jest dosłownie zakończenie tej gry. Ona robi taki klimat, żeby go spierdolić w taki sposób, stary. Te punkty są pikselowe, takie się zbiera co chwilę, kurwa. Także masz, o, dosłownie, to jest gamingowy edging. Gra buduje napięcie tylko po to, żeby zrobić to. Żeby zrobić to na sam koniec, kurwa. Popierdolone to jest. To jest fest popierdolone. Dosłownie moje mówienie, ej, chciałbym, yy, chcę wam powiedzieć, dlaczego Indika mi się nie podoba, mogę pokazać to. I muzyka. Muzyka nie pasuje do klimatu gry. Absolutnie, w większości przypadków muzyka nie pasuje do klimatu gry. Uciekasz przed pierdolonym, strasznym wilkiem, który może cię kurwa ugryźć i zajebać. Co damy w tle? Muzykę jak z Pacmana. Dosłownie muzykę jak z Pacmana, albo z Tetrisa, jak napisał Almondol. Dosłownie, kurwa. Dosłownie w ten sposób to wygląda. Muzyka nikuta nie pasuje, a najlepsze jest to, że muzyka tam nie leci, nie leci cały czas. Muzyka w tej grze yy, nie leci cały czas. Tylko ta muzyka leci w momentach, jak ty się już zdążysz wciągnąć. Ty się zdążysz wciągnąć, masz takie, ale ta gra jest popierdolona. Ale ta gra jest popierdolona, nie no, pojebane. I za chwilę pe, pe, re, pe, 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 re, pe. I chuj, już chuj swojego klimatu. Także muzyka też nikuda nie pasuje do tej gry, kurwa. Muzyka wypierdala cię z klimatu. Pokaż scenę z wilkiem, zaraz wam, kurwa, pokażę wszystko, co mnie wkurwiło w tej grze. Popierdolone. Popierdolone. No i delikatnie chcę wspomnieć jeszcze na koniec o mechanice. Mechanika gry też jest spierdolona po części. Mechanika gry też jest spierdolona po części, bo w niektórych momentach musisz zeskoczyć z wysokości. Normalnie możesz Jest okej. I jakby idziesz dalej, nie? Jakby normalne. Idziesz dalej. Zeskakujesz, idziesz dalej.
Pojebane. pięćdziesiąt? Nie, ja by dałem pięćdziesiąt też.
W innych momentach zeskoczysz, zeskoczysz kurwa z trzech schodków, zeskakujesz z trzech schodków i umierasz. Dosłownie miałem taki przykład.
Graficznie spoko. Ale też ja na niskich ustawieniach, bo mi kurwa kompa pali.
Kostkę skręciłem. Zeskoczyłem z trzech schodków i umarłem. Ale w innym momencie, gdzie jest to skryptowane, spierdalam się z urwiska i żyję. Jest super. Ej, jeszcze chcę wam pokazać te dziwne momenty dwa D okok. Za dziewięćdziesiąt złotych przesada. W chuj przesada.
Rowerze. Oho,
Wykurwi się.
Łe.
<laughs> Ale płynne przejście, kurwa. O, tu jest jakaś platformówka.
Pozdrawiam X D.
Mm.
Przypomnę, to jest ta sama gra.
Oj tak.
Kiedy recenzja na Steamie, na Steamie to ja dałem wniosek o zwrot. Albo tu biegasz po jakiejś fabryce ryb, w której są bardzo duże puszki.
Kurwa, to dobrze, że była. <laughs>
A, no tak! No tak, jeszcze element z dźwigiem! Jeszcze element z dźwigiem. Ja wtedy siedziałem trochę na przymkniętej piździe, bo byłem lekko mad na grę.
Na przymkniętej pi...
Przebudowa miasta! City Builder! City Builder, kurwa! O, jeszcze jest skakanie po żabach. Ej, ale akurat skakanie po żabach ma banger soundtrack.
Suma żaba.
Czaisz? To jest gra rytmiczna nagle.
Ej, no gra rytmiczna.
O! <laughs> Ej, ten ziutek nade mną dobrze mówi.
Kurwa.
<laughs> O, patrz, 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 patrz.
No, to on kurwa piecze dwa razy i brzuch napierdala potężnie.
Patrz, coś... Słuchaj muzyki.
I brzuch... Nie? Ej, mi smakowało, kurwa.
Także to jest moja wypowiedź na temat pierdolonej indyki. Jestem zawiedziony w kurwę, sądzę, że było to marnowanie, nazwijmy to już dziewięćdziesiąt złotych. Chciałbym zwrot, bo ta gra mogła być dobra, ta gra... Spodziewałem się więcej po demo. Chuj, spodziewałem się więcej. Czuję się w chuj yy, zawiedziony. Także to jest koniec mojej recenzji tej gry.